Strzeli.
Poczekajcie chwilę, teraz ja ubiorę ich z drugiej strony.
Spalił się.
Oni teraz zgupieją.
Szakson, spróbuj im plecy zrobić.
Właśnie chciałem jechać.
Poczekajcie, nie, niech was świecą.
Czekaj, bo to tylko sto pięćdziesiąt jest. Mam dwa chuje. Dobra. osiemdziesiąt pięć zaraz pierdolne.
Ej, to piździkiem może tutaj podejść, żebyś go przez okienko bił.
No jadę właśnie.
Ja wyłapię strzała. I tak nie przebijam.
Już w sumie i tak możemy wyjechać.
Spokojnie, spokojnie.
Kurwa.
K W dwójkę musisz przejąć.
Gdzie patrzy? Na mnie.
Strzelił.
Pierdolił, zesrał się, kurwa. <laughs> Co za typ.
Mieli wygraną mnie.
A zatrzymali się, kurwa, na środku.
Niepotrzebnie mogli wyjechać na hura na mnie i Jacksona, przecież by nas zrobili.
Spokojnie by was zrobili.
A można?
No można, ale w sześciu tak trochę dziko.
No, szkoda. Czekajcie, może ktoś tam jeszcze wejdzie. Płaży, to... Chodź. Można tylko niezrzeszony w klanie, ja nie mam. Mam tylko jednego, celebka, ale co?
Szarek lubię, które masz działo na ten M T dwadzieścia pięć?
Te chujowe, najsłabsze. Bo golda sobie załaduję.
A kto ma jeszcze jakiś ciężki czołg? Oprócz tych piździków? Znaczy z tymi piździkami, kto ma ciężki czołg?
Ja mam.
No ja mam K V dwa.
Diabeł. Weź tam rozwójkę.
Mówisz dobrze.
Kto ma jeszcze ciężki? Milas?
Mam.
Weź ciężki.
O. Dobra, ready. Dwa piździki nam starczy. Ja hekami do nich napierdalałem. Mrowanka. Cromwell. Ustawiamy defa, nie?
Kurewski dev powiadasz.
Tak, kurewski def. Bo oni mają piździki, nie? Ustawmy się tak jak na tym, na twier... Na C, C W czy nie? Na twierdzach, no. Jeden piździk. Drugi piździk. I świecić tylko.
Gdzie drugi? A, dobra. A, dobra.
Budować te K W dwa.
Tylko.
Bo wszystko pada na strzał. No oprócz te sto pięćdziesiąt.
O, jak dobrze wejdzie to też.
Jak trzy K W dwa pierdolną, to po strzale. Ustawcie się tak, bo żeby was ten mógł was napierdalać. Zjeburek, wracaj, wracaj Zjeburek, uciekaj. Raszuję.
Raszujo!
Dawaj tym M dwadzieścia pięć, leć na kapa. Albo nie.
Inne.
Pojebało cię.
Nie leć na kapa, wróć, wróć, wróć.
Mnie już widzą.
Ja spotnę.
Schowaj się, schowaj się. No, szeregowe spotuj. Nie dadzą rady za chuj.
Będą pobijali.
Ty gotować biała!
O, coś mnie widzi.
No kurna, prawie.
Cromwell zapierdala, zatrzymaj się chuju.
Trafia mnie kurwa z woleja. Co za chuj jebany.
Trzeba go przycelować tam te trzydzieści siedem. osiem sekund.
Kurwa, w jarzmo weszło.
Kurwa, nie trafiłem. Chowaj się mi raz.
Trafił obok, to by kurwa go zdjął na strzał.
Napierdalają na ślepo. Kurwa, jak? Trzeba tego P trzydzieści siedem zrobić. Szeregowy do kurw kopuje. O, gdzieś pojechał.
Kurwa, muszę ściągnąć tego moda, że można napierdalać czołgami a kartami.
Dobrze.
To jest sto pięćdziesiąt na środku.
Widzę gnoja. Lutować do niego.
Zajebiście.
No i zajebiście. Po jabłkach mają. O, gdzie strzelają? Z prawej chyba, po odjechali. Czy nie? Skąd leją?
Tu gdzieś ten A M X dwa na trzy P.
O. Szeregowy nie. Cofnij się, przejedź koło nas, jedź na prawo. dziesięć minut ma.
Postrzelam trochę na ślepo.
dwanaście test, lewej.
Ło, z Golda.
Oj chuj, o, o, oczów nie mamy.
Powiem tak, walą stąd, z górki i walą stąd.
Siujcie ich.
Czyli trzech jest tam.
T trzydzieści siedem, dwa T trzydzieści siedem.
Nie, oni nas wytłuką. Zanim pojedziemy, zanim kogoś wyrzucimy, oni nas wytłuką.
Wiem, że Golda używają.
Szakson. Jest krom, kromka.
Tu dziurka coś tam bije.
Szakson by dał radę. Kurwa, nie trafiłem. Co tam jest, domek czy co?
Domek, domek.
Szakson jest ten.
Dlaczego ja nie mam bić?
Osłaniamy. O.
Z lewej biją. I ze środka. Tu. I tu.
Szakson jest na tę kromkę. Bo jesteś szybszy. Niż dwójki. Miras, celuj tą, tą kromkę. Jedź do przodu. Miras, pomóż mi tam.
Jadę, jadę, no.
Diabeł, ty się nie ruszasz.
Dobrze.
Kurwa.
No, kromki to nie załatwię sam, kurwa, ciężki.
Miras, dasz radę?
No nie wiem, jak spuduje, to przegramy.
Nice.
Dobra, gitarka.
Nie pudłuję.
Oni są tutaj, jeden był tu, drugi z górki strzela.
Nie, to my jesteśmy za ślepi na nich. Oni nas będą wypierdolą, chcą. My jesteśmy z diabłem nasz hita, a Mirasa wpierdolą, zanim my jej wyhicimy.
Czekamy. Zobaczymy, co się wydarzy.
Trzeba ludzi rekrutować.
No trzeba, trzeba.
Inaczej by było, jakby nie było tych misji.
No. Oni sobie powkręcali te misje. Diabeł. Gitara. Jeszcze jeden.
Jarek zapolować. Jedź.
Jest, blacz. Ładnie.
Nice.
Zwycięstwo. Daliśmy radę. Jak mapa miastowa, to mamy większe szanse, nie?
A jakby byli bardziej ogarnięci, by nas zagrali.
No. Dobra, chcecie grać dalej, czy...
I tam rybcie. Ja mogę grać.
Dawaj.
No ale jak będziemy przegrywać, to przestaniemy grać.
<laughs> Jak skończy się passa?
No.
No.
Jeszcze trzy tysiące doświadczenia kupię wieżę, będę miał normalne działo.
Hmm. Dawaj Szaksa.
Szeregowy tego spota na misjach zrobiłeś, czy nie?
Nie.
Szeregowy. Nie.
To ciężkie, to trzeba mieć dobre szczęście i prochorówkę na mapie.
Szaksa mi Cyburek, dawajcie ready.
Już nie robię tych misji, nie chce mi się.
Lecimy rozjebać komuś ryj. Dobra, poszli. Też czysta rzeka, o Boże. Ale w sumie mają tylko dwa T trzydzieści siedem. A reszta to są Rumunce jakieś.
Runy!